Jezus, ja wzywam Twoje potężne imię na tym miejscu. Ja wzywam Twoje potężne imię, Jezus, na tym miejscu. Ja przeklinam teraz wszelkie bałwany, wszelkich fałszywych bogów siedzących na tronach ludzkich żyć. Przeklinam teraz wszelką martwą religię, przeklinam humanizm, przeklinam moralność. Ja wzywam Twoje potężne imię, Jezus. Ja przeklinam wszelką ciemność na tym miejscu. Ojcze, ja modlę się o to miasto. Ja modlę się o ludzi w tym mieście. Ja ścieram zasłony z ludzkich umysłów. Ojcze, ja modlę się. Niech prawda Ewangelii przebije się do ich serc. Niech prawda Ewangelii przebije się do ich serc, Ojcze. Ja wzywam Twoje potężne imię, Jezus. Ja modlę się teraz o opamiętanie ludzi. Opamiętanie. Opamiętanie ludzi. Każdego indywidualnie. Opamiętanie z życia niezależnego od Ciebie. Ja wzywam Twoje potężne imię, Jezus. Duchu prawdy, Duchu życia. Potężny Boże, Ty, który przelałeś swoją krew za każdego człowieka. Ty, który zostałeś opuszczony przez każdego człowieka, ale nie wycofałeś się, poszedłeś do końca. Byłeś świadomy tego, kim jesteś. Byłeś świadomy tego, po co przyszedłeś na ziemię. I na krzyżu powiedziałeś, wykonało się. Zapłaciłeś cenę za każdego człowieka. Zapłaciłeś cenę. Przelałeś swoją krew. Sam pozwoliłeś, aby cię ukarano za grzechy ludzi, choć ty jedyny nie zgrzeszyłeś, choć ty jedyny nie zasłużyłeś na karę, ty jedyny nie byłeś winien. Powiedziałeś, biorę na siebie karę za grzech ludzi. Biorę na siebie ich winę, aby oni byli niewinni. W ten sposób pojednałeś nas z Bogiem. W ten sposób, Jezusie, pojednałeś nas z Bogiem, karząc sam siebie za grzechy ludzi. Ojcze, ja modlę się. Niech prawda Ewangelii dociera do ludzkich serc. Niech budzi ich umysły. Niech ludzie budzą się ze snu, z ululania, konsumpcjonizmem, gonitwą za wiatrem, za niczym, za ulotnymi rzeczami, za ulotnymi przeżyciami, za czymś, co nie ma wartości. Ja wzywam Twoje potężne imię, Jezus. Ora la shita la basara, Ruach Kadosh, Ruach Kadosh, Ruach Kadosh. Ty, który jesteś żywy.
Ty, który jesteś prawdą. Ojcze, ja modlę się o każdą osobę, która słyszała dzisiaj poselstwo ewangelizacyjne. Ojcze, ja modlę się, niech to poselstwo przeszywa na wylot umysły i serca. Niech ludzie nie mogą spać, niech ludzie nie mogą jeść, niech ludzie rozmyślają o tym, co wykonało się na krzyżu Golgoty 2000 lat temu. Boże aniołowie, ja posyłam was teraz do ludzi. Posyłam was do ludzi. Posyłam was. Budźcie ich. Budźcie ich. Przeklinam wszelką ciemność, wszelką ciemność, wszelką ciemność. Uwielbiam Ciebie, Jezusie. Panie nieba i ziemi. Panie nieba i ziemi. Uwielbiam Ciebie, Królu. Ty, który jesteś początkiem i końcem wszystkiego. Ty, który jesteś pierwszy i ostatni. Stwórcą i dokończycielem naszej wiary. Ty, który byłeś, jesteś i który będziesz. Ty, który jesteś ten sam. Dzisiaj i wczoraj, ten sam Jezus. 2000 lat temu, ten sam Jezus. Zmartwychwstały Jezus. Ojcze, ja modlę się. Niech prawda Ewangelii dociera do ludzkich serc. Niech moc zmartwychwstania dociera do ich serc. Uwielbiam Ciebie, Jeszua. Uwielbiam Ciebie. Dawco życia. Dawco życia. Nieba i ziemi, wielki Król, zmartwychwstały Pan, to nasz Jezus. Nieba i ziemi, wielki Król, zmartwychwstały Pan, to mój Jezus. Czy wierzysz w Jego dzieło? Przez ponad godzinę, słyszeliście przed chwilą, przesłanie Ewangelii. Jak masz to uporządkowane w swoim sercu? Jaką wartość niesie dla ciebie Jezus, Jego skończone dzieło, Jego zmartwychwstanie? Gdzie w tym całym systemie wartości twojego dzisiejszego życia umiejscowisz to? Jak to masz poukładane? Na czym budujesz? Co jest fundamentem twojego życia? Przyjaciele, ja dzisiaj króciutko, bo wiem, dużo mądrych rzeczy już słyszeliście. Wystarczająco dużo, aby dokonać właściwych wyborów.
Ludzie się zastanawiają, o wiesz, nie wiadomo z tym wszystkim, to takie skomplikowane. Skomplikowane? To pomyśl przez chwilę. Bóg, Teo, Absolut, suweren, decyduje w którymś momencie, że stworzy coś, stworzy kogoś na swój obraz. Nigdy wcześniej nie stworzył niczego na swój obraz. Stworzył różne rzeczy. Ale mówi, stworzę kogoś, człowieka i stworzę go na obraz swój. Czyli stworzę go jako ducha, mającego duszę, czyli emocje, wolną wolę, ośrodek decyzyjny i będzie miał ciało, będzie trójjedyny, jak ja. Mówi Bóg, Teo, Absolut, Stwórca, mówi ten, komu nikt nie może niczego nakazać i nikt nie może niczego zabronić. Ludzie pytają, to po co stworzył Bóg człowieka? Bo chciał, bo mógł, bo to On jest Bogiem, bo to On określa reguły gry i stworzył tego człowieka. I mówi, będziesz zarządzał ziemią. Przechadzał się w nim w raju. Powiedział, będziesz nazywał rzeczy. Będziesz nazywał zwierzęta. Pierwszy człowiek, Isz, zwany Adamem, nazywał zwierzęta. Bóg powiedział, rozradzajcie się i rozmnażajcie, czyńcie sobie ziemię poddaną. I powiedział, niebiosa są niebiosami Pana, a ziemię dałem synom ludzkim. To człowiek od początku miał zarządzać ziemią, miał być w stałym kontakcie z Bogiem, miał z Nim rozmawiać i miał zarządzać ziemią. Ale już pierwszy człowiek postanowił wypróbować lepszą, w cudzysłowie, ścieżkę. Już pierwszy człowiek postanowił być niezależny od absoluta, od suwerena, od potężnego Teo. I posłuchał głosu przeciwnika. Od tego czasu do dzisiaj na ziemi rozprzestrzenia się niezależność. To niezależność jest problemem człowieka. Niezależność od Boga, niemoralność. Nie to, czy ktoś kogoś zabił, zgwałcił. Bo Jezus przyszedł i to wszystko wyrównał. Powiedział, jeśli myślisz źle o swoim sąsiedzie, to zabijasz go w sercu swoim. A jeśli pożądasz jakąś kobietę, to w sercu ją gwałcisz. Sprowadził wszystko do serca. Wszystko. Wszystko. Ludzie od początku tworzyli wieżę Babel. Od początku szukali, jak się uniezależnić od Boga. I Bóg to widzi. Dał im prawo Mojżesza.
I powiedział, kto uchybi w jednym, jest winien wszystkiego. O co chodziło? Aby się opamiętali. Opamiętali się, że potrzebują Boga w życiu. Bo nie da się przestrzegać 620 przykazań rabinicznych. Nie da się. Kto uchybi w jednym, jest winien wszystkiego. I Bóg widzi, że nie ma ani jednego sprawiedliwego na tej ziemi. Ludzie tutaj przechodzą i mówią, ja jestem dobry. Rozmawiam z ludźmi, ja jestem taki, jestem taki, jestem taki. To nie ma znaczenia. Nie ma ani jednego sprawiedliwego. Czy bogaty, czy biedny, czy dobry, czy niedobry. Ja byłem prawnikiem, współwłaścicielem 200-osobowej kancelarii prawniczej. Miałem opinię bardzo porządnego człowieka. Ale ktoś mi ogłosił Ewangelię, uświadomiłem sobie, że jestem na prostej autostradzie do piekła. Co mi po mojej dobroci? Nie ma ani jednego sprawiedliwego, powiedział Bóg. I teraz odbywa się rzecz niesłychana. Jedyny w historii największy akt miłości, prawdziwej miłości. Bóg schodzi na ziemię jako człowiek. Jest napisane, że Bóg w ten sposób pokochał świat, że Syna swojego dał. Co to znaczy? My rozumiemy po ludzku, że schodzi na ziemię jako człowiek. Jest napisane, że Jezus wyrzekł się bóstwa. Rodzi się jako normalny człowiek. Bo skoro człowiek przekazał władzę, którą miał od Boga, diabłu tu na ziemi, to tylko człowiek mógł mu ją odebrać. Jezus przeżywa życie bez grzechu. Przeżywa to życie bez grzechu. Idzie na krzyż. Ludzie się gorszą po drodze. Jak rozmnaża chleb, to stoją w kolejce. Ale jak mówi, opamiętajcie się, to nie chcą. Idzie na krzyż. Diabeł myśli, że go pokonał. Religijni ludzie się cieszą, że go zabijają. I nagle dzieją się rzeczy niesłychane. Jezus mówi, wykonało się. Następują potężne zjawiska na ziemi. Trupy wychodzą z grobów. Ludzie zaczynają pokutować, mówią, kurczę, ten naprawdę był Synem Bożym, ten naprawdę był królem. Choć mówił, królestwo moje nie jest z tego świata. Po 3 dniach wstaje z martwych, nie leży w grobie. Pokonał śmierć. A śmierci najbardziej boją się ludzie. Pokonał śmierć. Jego dzieło jest zupełne. Zupełne. Odkupił ludzi. Odkupił ludzi. I następnie swoim uczniom powiedział, idźcie i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Niech się upamiętają, bo ja zwyciężyłem świat. I teraz masz dwa wyjścia. Dwa wyjścia.
Jedno, możesz to olać, możesz powiedzieć, mam to gdzieś, jestem dobry, jestem samosprawiedliwy, według swojego systemu wartości jest ze mną wszystko ok, i w pracy, i w szkole, i opinię mam super, jest ze mną w porządku. Sam posadziłeś siebie na tronie, sam określiłeś reguły gry, bo On powiedział, że sprawiedliwość ludzka jest dla Niego jak brudna, splugawiona szmata. On powiedział, wierz we mnie i bądź posłuszny mojemu słowu, wierz we mnie, wierz w moje dzieło. Przelałem za ciebie swoją krew, nie dołożysz do tego. Za darmo to dostajesz, bo zbawienie jest darem przyjmowanym przez twoją wiarę. Więc jedno wyjście, możesz powiedzieć sorry, nie chcę, nie tak. A drugie, możesz powiedzieć tak, Jezus, dziękuję Ci, że przelałeś swoją krew za mnie. Dziękuję Ci, że uniewinniłeś mnie za moją niezależność. Potrzebuję Ciebie. Wierzę w Twoje zmartwychwstanie. Wierzę, że byłeś martwy i ożyłeś. Chcę, abyś był moim Panem i moim Zbawicielem. Dla wielu ludzi to zbyt proste, zbyt banalne, bo chcą się chlubić swoją drogą zbawienia, którą i tak nie uzyskają. Ale to Jezus zapłacił cenę. Albo to przyjmujesz, albo tego nie przyjmujesz. Nie ma niczego pośrodku, nie ma trzeciej drogi, nie ma czwartej drogi. Jest tak lub nie. Wierzysz w Jezusa, przyjmujesz albo nie. Nie ma czegoś takiego, wierzę, ale. Jeśli wierzysz ale, to znaczy, że nie wierzysz, bo wiara jest pewnością, a pewność to 100%, nie 99%. I zadaj sobie to pytanie, bo słowo mówi, żeby nie rzucać pereł przed wieprze. Tu nie chodzi o to, aby nakłaniać ludzi, o wiesz, weź, no weź tego Jezusa, weź. Ty musisz sobie uświadomić, jak bardzo Go potrzebujesz. Jak bardzo Go potrzebujesz, aby iść do nieba i jak bardzo Go potrzebujesz, aby doświadczać nieba na ziemi. Ty Go potrzebujesz. On wszystko dla ciebie zrobił. Ty Go potrzebujesz. Ty musisz się upamiętać. Ty musisz to zrozumieć. A Jego dzieło jest skończone. Jego dzieło jest skończone. On jest stały i niezmienny. Stały i niezmienny. Zostawił ci wolną wolę. Powiedział, wybieraj dzisiaj. Wybieraj dzisiaj, kiedy słyszysz Ewangelię na rynku Kościuszki, w swoim sercu podejmujesz decyzję, czy jesteś tak, czy jesteś nie. I jesteś nie, to się nie tłumacz. Bo u Boga nie ma niczego pośrodku. On powiedział, niech twoje tak będzie tak, a twoje nie, niech będzie nie. Bo wszystko, co pośrodku, jest od złego. O, proszę. Mędrzec przyszedł.
Musisz podjąć decyzję, czego chcesz. Bramka numer 1 albo bramka numer 2. Mądrych wyborów. Te słowa, które głosił Jezus 2000 lat temu, jak głosił Ewangelię, były bardzo proste. Upamiętajcie się i wierzcie Ewangelii. On nie cukierkował, nie przesładzał. Upamiętajcie się i wierzcie Ewangelii. Te słowa są aktualne dzisiaj dla was. Mądrych wyborów, kochani. Nazywamy się Kościół Dzień Zbawienia. Od blisko 3 lat regularnie głosimy tutaj pełną Ewangelię Chrystusową. Nieważne, czy jest lato, full ogródków i tysiące ludzi, czy jest zima i mniej ludzi, tak jak teraz. My tu jesteśmy, głosimy do was prawdę, ale decyzje należą do was. Możecie nas znaleźć na YouTubie, na Facebooku. Jesteśmy publiczni, nie chowamy się. Ja nazywam się Michał Korgol, tam jest moja żona Julita Korgol, jest Tomek Partes, Adam Partes, jest Ola Adameczek, jest Karolina, jest Sebastian Niedźwiecki. Jesteśmy ludźmi, którzy z imienia i z nazwiska świadczą o tym, że spotkaliśmy Jezusa w swoim życiu. Nasze życie się zmieniło i twoje też się może zmienić. Ale musisz tego zapragnieć. To wszystko. Musisz podjąć decyzję, że tego chcesz.
Zapomniał o Matrixie.
Amen.